Proszę Państwa, już zamykamy drzwi, otwieramy. Jestem w Piaskach, nie, jestem w Radymnie. Zaraz mamy pociąg, proszę Państwa, misja prawie zakończona sukcesem. Hokka-hey się widziało, Janusz Pijanka. Proszę Państwa, najważniejsze, Nikusia wróciła żywa. I to jest, proszę Państwa, najpiękniejsza rzecz, jaką ojciec może zrobić dla córeczki, jadąc pod lufami karabinów. Polska walcząca, dumny jestem, że ojciec był partyzantem. Hokka-hey. O, i tutaj z tej strony wychodzimy. I proszę Państwa, zorganizowali mi Darek Piekarczyk, pozdrawiam, dzięki. Krzysiek Lisiecki. Także dziękuję, żeście mi tam trochę pomogli w tym wszystkim. Kto tam jeszcze? Może Paweł Gołąb, nie wiem, czy Kamil się coś tam odezwie, coś pomoże w tym, żeby Nikusie odebrać z dworca. Dzisiaj 19:10 w Sieradzu na dworcu wiozę z Sumy, z Ochtyrki. Proszę Państwa, uchodźców. Hokka-hey się widziało. Najbliższa mi Nikuśka. Radymno, zobaczcie. Wróciłem. Zdrowy i cały, chociaż grożono mi rozstrzelaniem. Hokka-hey. Tam jest miasteczko. Zobaczcie.
Obywatele Ukrainy na podstawie paszportu lub innego dokumentu potwierdzającego obywatelstwo są uprawnieni do bezpłatnych przejazdów w klasie drugiej wszystkimi pociągami z połączeniem Ekspres Intercity Premium.
Gdzie oni poszli? Także widzicie, tam jest wszystko. Gdzie oni tam poszli? Nawet ich nie widzę. Cały, cały czas muszę ich szukać. 12 za 15 minut mamy.
Да що ж не так?
A.
Це хай вона нас вибачає.
Przy pomocy
А, да? Мало ли,
na przejazdy pociągami spółki PKP Intercity.
O, dobra. Gdzie moi poszli?